Słuchacie Eski, u nas hity na czasie takie jak ten Summer of Love, nowa propozycja od Shawna Mendesa. Za chwilę będzie godzina jedenasta. No i punktualnie o jedenastej najświeższe newsy, a zaraz po nich wracamy do waszych ulubionych hitów na czasie.
Autopromocja.
Nieważne, czy jeździsz osobówką, ciężarówką, czy może skuterem. Mamy dla Was setki, a nawet tysiące litrów paliwa. Sprawdzajcie szczegóły na S K kropka P L i wchodźcie do zabawy. Już od poniedziałku S K tankuje do pełna.
Sponsorem programu jest właściciel stacji paliw Circle K, organizator akcji Supermocna kolekcja bohaterów Marvel.
Autopromocja.
Reklama.
Pytanie za sto punktów. Jaki kolor?
Żółty.
Pytanie za dwieście. Co?
E, żółty.
Co ty tak z tym żółtym ogarniasz?
Bo jest weekend żółtych cen w euro, ja o niczym innym nie mogę myśleć.
No masz. I teraz ja też nie mogę.
Teraz w Euro weekend żółtych cen. Nie przegap takich okazji. Na przykład smartfon Oppo Reno pięć Lite za tysiąc dwieście dwadzieścia jeden. Taniej o trzysta siedemdziesiąt osiem złotych. I dodatkowo pół roku nie płacisz. R R S O zero procent. W sklepach Euro i na euro kropka com kropka p l.
Marian, a gdzie ty widzisz siebie tak za pół roku?
Mm. Tu. Będę sobie siedział z naszym nowym laptopem z Media Expert, za który przez pół roku nie zapłacimy ani złotówki. Sobie pogram może nawet.
No.
I R R S O zero procent.
Pralnię założyliśmy dawno temu razem z moim padre. Od pierwszego dnia zaczęliśmy prać. Były suknie ślubne, komunijne, kołdry, poduszki, pluszaki, garnitury. W tamtych czasach to się dopiero prało. Dziś nadal nie poprzestajemy w praniu i jesteśmy w tym coraz lepsi. Bierzemy wszystko. Ponadto w ofercie renowacja skór, również kurtek motocyklowych, czyszczenie butów i dywanów. Pralnia chemiczna w Galerii Solaris w Przyziemiu i Centrum Handlowym Karolinka zaprasza. Jesteśmy partnerem i wspieramy Odrę Opole.
Chcesz zdobyć zawód? Zdobądź go z Cosinusem. Cosinus zaprasza na atrakcyjne kierunki kształcenia takie jak opiekun medyczny, kosmetyka, florysta, technik B H P, administracja. Nie musisz mieć matury. Zapisz się już dziś. Możesz także wybrać liceum ogólnokształcące. Opole, ulica Reymonta szesnaście. Telefon siedemdziesiąt siedem czterysta pięćdziesiąt sześć czterdzieści dwa piętnaście. w w w kropka cosinus kropka p l.
A ty znów nowym autem.
Lubię zmiany, dlatego wziąłem B M W jak w abonamencie. Podpisałem umowę tylko na dwa lata i mam niską miesięczną ratę, bo płacę tylko za okres, w którym używam samochodu. A za dwa lata po prostu oddam kluczyki i wybiorę swoje nowe B M W.
To ja też chcę taki abonament.
Teraz B M W Serii dwa Gran Coupe już za tysiąc sto złotych netto miesięcznie z pakietem M-Sport. Więcej ofert w salonie. Dealer B M W Sikora Bielsko-Biała Mikołów Lubin i Opole zaprasza. B M W. Radość z jazdy. Płyty i blaty robocze Egger. Kupisz w Milomar w Dziadowej Kłodzie. W ofercie także cięcie, oklejanie i C N C. Zapewniamy własny transport do klienta. w w w kropka milomar kropka p l.
Klub Dreman Futsal Opole Komprachcice zaprasza na mecz opolskich Tygrysów przeciwko Legii Warszawa. Zobacz nasz zespół z reprezentantami Polski na czele już dziewiętnastego września w Stegu Arena o godzinie dziewiętnastej. Bilety do kupienia na dreman futsal team kropka p l.
To będzie ostatnia reklama.
Szumiące fale, gorący piasek, beztroskie wakacje to nie wspomnienie minionego urlopu, to plan na kolejny. Lataj z T U I z lotniska w Katowicach. Dominikana, Zanzibar, Kenia, Wyspy Zielonego Przylądka, Wyspy Kanaryjskie, Madera, Turcja i wiele innych kierunków na wakacje zimą, a także dostępna już w sprzedaży z zaliczką tylko pięć procent oferta na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego First Minute w atrakcyjnych cenach już od tysiąca dwustu złotych za osobę all inclusive. Sprawdź ofertę na T U I kropka p l, w aplikacji mobilnej lub w biurach ze znakiem T U I.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest właściciel firmy Propelet dwadzieścia cztery, Opole, Wspólna jeden. Sponsorem programu jest producent nowoczesnych kotłów grzewczych i pomp ciepła do domu w w w kropka hejztechnik kropka p l.
Ciepło już było, zmiana pogody, bo mamy wrzesień i opolskie termometry chcą nam pokazać maksymalnie osiemnaście stopni. Parasole będą nam potrzebne nie tylko dziś. Na dodatek w weekend spadnie też temperatura. Będzie tylko piętnaście kresek. Początek przyszłego tygodnia no też za piękny nie będzie. Ciepły też nie, ale tylko początek, bo środek. Umówmy się, że wszystkich letnich ubrań jeszcze nie chowacie. Zrobicie to, powiem wam, jak już nie będą wam potrzebne. Na razie krótki rękawek zostaje.
Sponsorem programu jest właściciel firmy Propelet dwadzieścia cztery, oferujący naturalne i uniwersalne paliwa odnawialne. Opole, Wspólna jeden. Sponsorem programu jest firma Haze Technik, producent kotłów peletowych i pomp ciepła.
jedenasta S K News, Mateusz Fuczyło. Nie żyje dziecko, które wypadło z drugiego